Cześć i czołem, kochani akwaryści. Słuchajcie, długo przyszło Wam czekać na podsumowanie odcinków z mediami filtracyjnymi. A jak wiadomo, błogosławieni cierpliwi, albowiem oni nagrodzeni będą. Ci, którzy, słuchajcie, oglądali odcinki o mediach, pamiętają, że sprawdzaliśmy w nich takie firmy jak Tropical, Eheim, Fluval, chyba Qualdrop, Sichem był jeszcze i wiele, wiele innych. Tym, którzy jeszcze tych filmów nie widzieli, zapraszamy do obejrzenia. Kartę oczywiście, jak nie zapomnę, postaram się wkleić na górze, jak również w opisie filmu. A my, słuchajcie, przechodzimy pomalutku do sedna, czyli do podsumowania całości o mediach filtracyjnych. Zanim jednak, słuchajcie, zaczniemy z samymi mediami, to warto chyba byłoby poruszyć temat filtracji w ogóle. Początkujący akwaryści muszą jak najszybciej zdać sobie sprawę z tego, że dla ryb i organizmów żywych w ogóle w naszych akwariach sama czystość optyczna wody nie jest najważniejsza. W naturalnych warunkach przecież ryby żyją w wodzie, która jest mętna, w wodzie, która jest zamulona, a mimo to są, słuchajcie, zdrowe i wolne od chorób i wszelkich patogenów. Zastanawialiście się kiedyś czemu? No właśnie. Ano dlatego, słuchajcie, że mimo iż w środowisku wodnym naturalna filtracja mechaniczna jako taka właściwie nie istnieje, o tyle filtracja biologiczna, o ile oczywiście człowiek nie spaskudzi tam toksynami, toksynami tego akwenu, jest na dużo, dużo większym poziomie niż, niż w naszych akwariach. Eee, słuchajcie, tu często popełniamy właśnie błędy. Błędy szczególnie popełniają początkujący akwaryści, bo skupiają się na dbaniu o wygląd wody, a nie o jej skład. A, a ten jest dla nas i dla naszych zwierząt przecież najważniejszy. A zatem, słuchajcie, doszliśmy do takiego momentu, w którym wiemy już, że mamy kilka rodzajów filtracji, a dokładnie trzy. Dzielimy je oczywiście na filtrację mechaniczną, na filtrację biologiczną i na filtrację chemiczną.
Słuchajcie, filtracja mechaniczna to wszelkiego rodzaju e, gąbki, e, watoliny e, i, i tym podobne e, takie tematy, tak? Natomiast filtracja biologiczna to wszelkiego rodzaju, słuchajcie, e, media, które mają służyć dla dom dla naszych bakterii, e, czy Neopure, czy, czy tu Eheim, czy, czy jakiś filtr material. Słuchajcie, one służą dla takich bakterii jak Nitrosmonas, Nitrobacter, Nitrospira S P i tym podobne. Ale słuchajcie, o szczepach bakterii zrobimy kiedyś osobny odcinek, tak jak i o filtracji chemicznej. Tymczasem słuchajcie do brzegu. Wiemy już, że dla oka ważna jest filtracja mechaniczna, a dla zdrowia filtracja biologiczna. No chyba że w kranie mamy szambo, no to wtedy dochodzi nam jeszcze właśnie filtracja chemiczna. Ale zakładam jednak, że z wodą w kranie wszystko jest ok i skupiamy się, słuchajcie, tylko na tych dwóch pierwszych e, wariantach. A zatem co będzie nam potrzebne? E, Do skutecznej filtracji w akwarium na pewno potrzebny będzie filtr, który zapewni nam możliwość dwustopniowej filtracji, słuchajcie. E, Czyli większość kaskad e, i filtrów zewnętrznych, e, kubełkowych. Zdarzają się filtry wewnętrzne wyposażone w takie komory, które na media biologiczne, które można sobie zasypać różnymi mediami. Ewentualnie można je oczywiście przerobić, tak jak to widzieliście w filmie o wariacjach na temat Patamini. Karta oczywiście na górze, jak nie zapomnę. Oczywiście w opisie postaram się również wkleić. Chodzi o co? Chodzi przede wszystkim o to, aby po pierwsze przy myciu i konserwacji filtra nie pozbywać się wszelkich bakterii nitryfikacyjnych, ani nie zmniejszać ich liczby, a jak wiecie, płukanie gąbki w wodzie z akwarium, a już na pewno mycie jej pod bieżącą wodą, a już nie daj Boże gorącą, to moim zdaniem skuteczne pozbywanie się flory bakteryjnej w akwarium. A po drugie, aby te właśnie media, a właściwie ich pory w tych, w tych mediach nie zostały zapchane przez brud, osad i inny szlam zawarty w wodzie, która przez nie przecież cały czas przepływa. Przed tym ma właśnie nas chronić filtracja mechaniczna. Stąd też przy okazji warto wspomnieć, słuchajcie, że ważne jest, abyśmy wiedzieli, jak ta woda przez nasze filtry przepływa, czyli kolejność przepływu przez komory i tak dalej. Tak, aby te media można odpowiednio ułożyć. Jeśli woda płynie z góry, no to najpierw mechaniczna, biologiczna a nie odwrotnie. Chcemy uniknąć przecież zapchania tych porów, czyli chcemy, żeby ten brud osadził się najpierw na gąbkach, a nie od razu na tych mediach. No i żeby nie płukać właśnie tych mediów biologicznych, żeby unikać wypłukiwania ich podczas, podczas serwisu. Gąbki najlepiej, słuchajcie, moim zdaniem dawać w dwóch gradacjach. Najpierw o takiej większych oczkach, większej gradacji, następnie drugą warstwę troszkę mniejszej i dopiero wtedy właśnie zasypujemy te złoża biologiczne. To pozwoli nam wydłużyć ich życie i, i zwiększyć ich skuteczność. Teraz to, o co wielu nas pytało, czyli jakie media kupić, na co zwracać uwagę. A no moim zdaniem, słuchajcie, firma ani rodzaj nie powinien mieć dla Was znaczenia. Zwłaszcza że cena niektórych produktów potrafi naprawdę przyprawić o zawrót głowy. I najważniejsze to, aby dobrać rozmiar mediów do naszego filtra, tak aby nie zapełniały, jak, a tak aby te media zapełniały jak najwięcej przestrzeni pustej, tak, oraz aby ich porowatość i absorpcja wody była możliwie duża, słuchajcie. Osławione Seachem Matrix czy, czy Quadrop Hyperpur wcale nie działały u mnie jakoś mega lepiej niż średniej klasy ceramika. No a różnica w cenie, no cóż, możecie to sprawdzić sami. Podsumowując, słuchajcie, gdybym miał jakiś ograniczony budżet, wolałbym kupić normalne media filtracyjne w rozsądnych pieniądzach, czym moim zdaniem mającą najlepszy stosunek ceny do jakości lawę, słuchajcie, a różnicę w cenie przeznaczyć na większy, lepszy filtr. Nigdy, nigdy odwrotnie. Natomiast co? Jak zwykle, słuchajcie, w czasach wszechobecnego marketingu, wszechobecnych reklam, wmawia nam się, że coś musi być hyper, musi być super, musi kosztować dużo, bo w jednym centymetrze sześciennym jest taka sama powierzchnia, jak jest trzech boisk piłkarskich, nawiązując do, do, do naszego mundialu, bo bez tego się nie da założyć akwarium. Jesteśmy tym tak atakowani z każdej strony, słuchajcie, zaczynamy w to wierzyć tak naprawdę. A dochodzą do tego jeszcze jakieś komentarze pochwalne i, i, i bałwochwalczych snobów, słuchajcie, na F B, którzy założyli baniak sześćdziesiąt litrów ze szkła diamentowego Super Opti Dupa White, oświetlanego jakąś lampą zrobioną z kryształu Swarovskiego na filtracji opartej na ostatnich odkryciach NASA.
za sumę trzynastu tysięcy złotych. No i sam komputer sterujący do takich baniaków do C O dwa kosztował cztery i pół tysiąca i oni się tym chwalą. No i bez tego nie da się prowadzić według takich ludzi baniaka, a już na pewno nieefektywnego. To już niestety dawno przestało obowiązywać zarówno w akwarystyce, jak i, słuchajcie, w wielu innych dziedzinach, tak jak na przykład działające tylko trzy lata R T V A G D. Eee, dobra, słuchajcie, podsumowując, kochani, moim skromnym zdaniem e, nie dajmy się zwariować. E, oczywiście, jeśli mamy nadmiar e, cashu, e, gotóweczki, to proszę bardzo, nam nic do tego. E, jeśli jednak miałbym, e, tak jak mówiłem, e, ograniczony budżet i miałbym kupić tańszą lampę e, czy słabszy filtr kosztem kosmicznych mediów, to zdecydowanie byłby to dla mnie błąd i tego ja bym akurat nie zrobił. Na koniec mam nadzieję, słuchajcie, że dacie łapkę w górę, ale przede wszystkim napiszcie mi, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Słuchajcie, tak jak mówię, u mnie nie ma co wydziwiać, nie musi to być lawa Eheimu, może to być lawa ważona na kilogramy. Ważne, aby przy tej lawie ważonej na kilogramy nie było, ta, ta lawa, żeby nie pyliła. To jest warunek, żebyście nie mieli syfu w akwarium. Natomiast nie muszą to być media hyper, super, pur, bo, bo naprawdę nie o to chodzi. Niektóre baniaki u naszych, naszych znajomych chodzą na gąbkach i są naprawdę rewelacyjne. Trzeba wiedzieć też, jak te gąbki sobie podzielić, bo to można zrobić oczywiście też tak, że jedna gąbka będzie zostawała i będziemy, druga będzie w filtrze. A, porypałem wam, inaczej. Mamy na, na filtrze dwie gąbki i myjemy je na zmianę. Prościej. O to mi chodziło. Wtedy jedna zawsze, że tak powiem, ma nie, nie, nieruszane media, media i bakterie i cała, całą resztę i jest czas przez tydzień czy dwa do następnego mycia, żeby, żeby to wszystko ładnie się, mówiąc kolokwialnie, zagoiło. Także podsumowując, nie ma moim zdaniem co głupieć. Bawcie się tym, nie dajcie się zwariować. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hejka!